Potępiając kwestię wypowiedzi pana Brauna jednoznacznie, jednocześnie musimy zadać pewne pytania, bo one są bardzo istotne dla polskiej polityki historycznej, dla polskiej tożsamości w ogóle i dla moralności, skoro ona jest tutaj powoływana wielokrotnie. Istnieje pytanie, na które chciałbym znać odpowiedź, dlaczego polskie państwo, już zajmijmy się tym okresem po 1989 roku, głównie prowadzone, rządzone w tym czasie przez środowiska lewicowo-centralne, przez całe lata nie wywiązywało się ze swoich obowiązków wobec pamięci o Holokauście i zbrodniach niemieckich, nie tylko nie budując instytucji i trwałych upamiętnień tych zbrodni niemieckich na narodzie żydowskim czy polskim, ale także nie reagując na wiele zaniechań w polityce historycznej dotyczących tych spraw. Przez całe lata. Ja bym chciał, żeby ten moment, kiedy zebraliśmy się tutaj wszyscy, żeby pewnie uchwalić uchwały dotyczące tej jednostkowej złej wypowiedzi, żebyśmy wyciągnęli szersze wnioski i odpowiedzieli sobie na pytanie, dlaczego przez całe lata nie budowaliśmy, pani marszałek, Muzeum Pamięci Mieszkańców Ziemi Oświęcimskiej? Co to się stało, że dopiero musiał przyjść rząd prawicowy i razem, tak, ze starostwem rządzonym przez Platformę Obywatelską, ale dopiero wtedy i za pieniądze państwowe, rządowe, z decyzji. Ponieważ ja byłem inicjatorem tego razem z panią premier Szydło, to pamiętam, kto to zbudował i z czyjej inicjatywy. Jest pytanie, dlaczego dopiero teraz udało nam się zbudować to bardzo potrzebne muzeum w niedalekiej odległości od Muzeum Auschwitz, Muzeum Pamięci Mieszkańców Ziemi Oświęcimskiej. Dla niezorientowanych, bo to też powinna być lekcja edukacyjna, około 1000 mieszkańców zginęło w związku z funkcjonowaniem obozu, dlatego że pomagali, dlatego że byli ofiarami. I to nie było upamiętnione i ta zadra nierównego podejścia do pamięci o ofiarach tam tkwiła przez lata i dlatego myśmy tę instytucję zrobili. Ale szerzej, dlaczego Muzeum Auschwitz było tak strasznie zaniedbane?
Dlaczego nie było tam nowoczesnego centrum recepcji odwiedzających? Dopiero nasz rząd to zbudował. Dlaczego nie było centrum edukacji? Dopiero nasz rząd to zbudował. Dlaczego do tej pory nie są odnowione dwie najstarsze z 60. lat pochodzące wystawy, wystawa główna i wystawa polska tak zwana? Dlaczego takie zaniechania były? No skoro jesteśmy tak wrażliwi i dobrze, że jesteśmy wrażliwi teraz i reagujemy, dlaczego przez całe lata, no jednak rządy głównie tworzone przez opcję obecnie rządzącą, nic nie zrobiły w tej kwestii. Dopiero myśmy ruszyli z tym bardzo trudnym remontem wystawy stałej i wystawy polskiej w Auschwitz. Musimy sobie zadać takie pytania. Dlaczego przez całe lata, tu pani wspomniała o Treblince, nie wiem, czy państwo wiecie, że Treblinka przez całe lata była filią Muzeum Powiatowego. Dlaczego tak było? Dlaczego tak było? Zwracam się do polityków przez lata odpowiedzialnych za Polskę, za polską pamięć historyczną. Dopiero tak za naszych rządów stała się Muzeum Narodowym i w tej chwili jest tam inwestycja, którą myśmy rozpoczęli w całości. Decyzje były moje, nasze decyzje, żeby wreszcie także Treblinka w sposób godny i edukacyjnie odpowiedni była potraktowana. Tak nie było.
Panie pośle, jest to bardzo, bardzo szeroki kontekst.
Dlaczego,
Sugerowałbym, gdyby pan tak dobry zmierzał do puenty, bo już trzy razy usłyszeliśmy, że za państwa rządów coś się zmieniło.
panie przewodniczący, ja staram się mówić, panie przewodniczący, o faktach, więc dość konkretnie mówię.
Przypominam, że mamy głosowania za godzinę, a zapisało się sporo posłów.
I to poczekają może głosowania, skoro mówimy o tak poważnych sprawach, używamy tak poważnych spraw, słów, żeby no, wybrzmiało to, co wybrzmieć powinno, dotyczące prawdy historycznej i naszych zaniechań. No, pewnie różnych zaniechań po różnych stronach, ale powiedzmy o faktach. Dlaczego w Warszawie nigdy nie było, mimo że było we własności akurat partii, która w tej chwili też współrządzi, a współrządziła w bardzo wielu rządach, Muzeum Getta Warszawskiego. Największe getto w Europie. O cmentarzu warszawskich Żydów, o Treblince już powiedziałem, jak była traktowana przez polityków zajmujących się czy odpowiedzialnych za polską politykę pamięci, ale także nie było Muzeum Getta Warszawskiego. Dopiero te decyzje dotyczące budowy Muzeum Getta Warszawskiego podjął rząd Zjednoczonej Prawicy. Dlaczego państwo także Państwo, politycy, no bo w momencie, kiedy myśmy byli odpowiedzialni za to, takie decyzje podjęliśmy, nie dbaliście o rzecz straszliwą, o miejsce pogrzebania w dole śmierci bezimiennych ofiar getta warszawskiego na cmentarzu przy ulicy Okopowej. Zaniedbane, prawie że nieoznaczone i cały cmentarz przy ulicy Okopowej przez całe lata zaniedbany przez wszystkie elity polityczne, które rządziły. A kto głównie rządził w Polsce, pamiętamy. Po 1989 roku ja do komunistów się nie odnoszę. Tak, to dopiero nasza decyzja i faktycznie cały Sejm, prawie cały Sejm podjął decyzję o tym, żeby wreszcie tą kwestią się zająć.
Panie pośle, po raz czwarty słyszymy, że dzięki rządowi PiS i panu osobiście coś się zmieniło.
Nie, słyszy pan po raz czwarty, a być może po raz dziesiąty, że były olbrzymie zaniedbania w polityce pamięci.
Ale czy my zajmujemy się uchwałą o olbrzymich w cudzysłowie zaniechaniach, czy też uchwałą w sprawie konkretnej sytuacji?
I faktujemy i jednocześnie słyszy pan... Panie Przewodniczący, może pan mi przerwać tą wypowiedź oczywiście. Może pan mi przerwać i opinia publiczna oceni w takim razie, jak państwo podchodzicie do tych spraw pamięci historycznej.
Wolelibyśmy, żeby pan...
Jak wybiórczo, jak politycznie i tendencyjnie. Gdy mówimy o tych najważniejszych sprawach, no z najważniejszym kwantyfikatorem moralnym, który cały czas państwo używacie. To samo Płaszów. Płaszów, miejsce znane chociażby ze znanego na całym świecie filmu. Także zapomniany, upamiętnienie budowane dopiero w ostatnich latach. Więc warto pamiętać o tym, jak rząd prawicowy dbał o pamięć historyczną w kontekście tego, co państwo dzisiaj realizujecie i z czym my się zgadzamy, jeżeli chodzi o uchwałę.
Dziękuję.
Natomiast bez szerszego kontekstu, o którym ja mówię, mówić nie mogę.
Czy pan chce zaproponować poprawkę dotyczącą szerszego kontekstu? Jeżeli tak, to uprzejmie przypominam, że poprawka na piśmie wraz z kopią.
Także mam kilka poprawek. Także mam kilka poprawek i konkluzji.
Jesteśmy w dyskusji ogólnej, a nie w rozpatrywaniu projektu.
Bardzo bym prosił, no właśnie jesteśmy w dyskusji ogólnej, więc mam prawo zabrać głos w sprawach ogólnych, w sprawach kontekstu tej uchwały. To samo dotyczy Łambinowic, Sobiboru, co prawda wcześniej były decyzje podjęte o budowaniu, ale to muzeum zostało wreszcie zbudowane, przez lata także tego nie było. Dlaczego tego nie było? I dlaczego teraz współcześnie nie reaguje rządząca koalicja w takiej samej uchwale na haniebne słowa minister Nowackiej o polskich nazistach?
Czy to już jest puenta?
Dlaczego nie reaguje
Panie pośle, na podstawie artykułu 155 ustęp 1 przywołuję pana do rzeczy. Przepraszam, jestem zmuszony do tego, dlatego że w tej chwili pan już monologizuje, znacznie odbiegając od przedmiotu posiedzenia komisji.
Panie przewodniczący, z wielką przyjemnością poddam się wszelkim karom, które pan zastosuje wobec mnie w momencie, kiedy ja chcę skorzystać z prawa posła do wolnej wypowiedzi na temat dość poważny, który dzisiaj rozpatrujemy. Dlaczego niszczycie państwo także politykę historyczną współczesną? Dlaczego niszczycie Instytut Pileckiego, który właśnie się zajmuje ofiarami totalitaryzmu niemieckiego?
To właśnie Braun niszczy Instytut Pileckiego.
Ja nie twierdzę, że Braun tą wypowiedzią nie zrobił czegoś złego. Powiedziałem, że nie popieramy tej wypowiedzi, ale akurat w tych kwestiach Braun się chyba nie wypowiedział.
Koniec.
Panie pośle, na podstawie artykułu 155 ustęp 1 po raz drugi przywołuję pana do rzeczy.
Natomiast państwo, władza obecna w Polsce i opinia publiczna o tym powinna wiedzieć. Władza obecna w Polsce niszczy politykę historyczną prowadzoną przez Instytut Pileckiego i przez Instytut Pileckiego. Przykładów na to mamy aż nadto, chociażby
Przyzwyczailiśmy. Dziękuję poseł.
Panie pośle, dziękuję panu uprzejmie. Pani marszałek Niedziela. Następnie pan poseł Fritz.
Dlaczego państwo godzicie się na ten kamień?
Zapis jest zapisany. Tak.
Państwo kamień hańby w Berlinie.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle,
Jak można państwo godzić się na to?
A czy panie, panowie posłowie, ja widzę, że machacie rękami, tylko
panie pośle,
Dlaczego państwo nie występujecie do rządu niemieckiego o odszkodowania za zbrodnie niemieckie w Polsce?
do głosu, natomiast no, pan Gliński zaczyna uniemożliwiać prowadzenie obrad po prostu, wygłaszając monologi. No.
panie pośle Gliński, wyjątkową obrzydliwością jest, że wykorzystuje pan uchwałę, która potępia tak obrzydliwy czyn do walki politycznej.
Dlaczego władza władza obecna nie występuje o odszkodowania za zbrodnie niemieckie w Polsce?
Ja panu przypomnę, bo się pan myli. Mój mąż był starostą, kiedy samorząd, i tutaj chwała pani premier Szydło, bo wspólnie podjęli decyzję.
Ale
Co więcej, mój mąż budował to, a pan na otwarciu wygumkował mojego męża, za co mnie pan przepraszał. Więc jeżeli mówimy o prawdzie historycznej, to zacznijmy mówić o tym, czy mówimy prawdę, czy ją zakłamujemy. Proszę lepiej milczeć. Pan w tym miejscu był i widział. Powstało piękne muzeum ponad podziałami. Zrobiliśmy piękne miejsce. Dbamy o Od 80 lat pan poseł Gliński,
Pani marszałek, nie wiem, w jakim trybie pani w tej chwili zajmuje. Ja nie wiem, czy pani ma głos, bo ja...
teraz ja mam głos. Tak, pan przewodniczący dał mi głos.
Ja udzieliłem głosu pani marszałek.
Więc jeszcze raz panu tłumaczę. Pan się pojawiał u nas. I ja, i pani premier Szydło jesteśmy co roku na tych obchodach. Z wielkim szacunkiem, z wielką troską i chęcią pomocy zawsze jesteśmy w Auschwitz na obchodach wyzwolenia. Wie pan, to wyjątkowa nieuczciwość, nie używając gorszych słów, żeby używać Auschwitz do korzyści, obrzydliwych korzyści politycznych. I na tym zakończę, bo nie będę takich bzdur opowiadała jak pan. Jest mi wstyd przed mieszkańcami powiatu oświęcimskiego i Oświęcimia.
No to jest absolutnie, absolutnie, absolutnie skandaliczne wypowiedź.
Matecki. Panie pośle Matecki, to nie jest Hyde Park.
Jeszcze raz wracając.
Dziękuję pani marszałek. Pan poseł Fritz.
Pamięci mieszkańców ziemi oświęcimskiej wyszła od pani premier Beaty Szydło.
Pan poseł Fritz, proszę uprzejmie pana posła Fritza.
Ja jako mieszkanka tej ziemi nie mam naprawdę, ja muszę wyjść, nie
I przez...
I teraz nie ma głosu.
jestem w stanie tego wysłuchać.
Pan poseł Fritz ma teraz głos, a pani mogłaby trochę być bardziej powściągliwa w swoich wypowiedziach na tak ważny temat.
Pani mnie nie będzie powściągliwości uczyła. Niech pani zamieszka w okolicy Oświęcimia, będziemy rozmawiać.
To jest szczyt.